Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w nowym tygodniu zdrapmasowym. No i dzisiaj sobie postanowiłem kontynuować drapanie zdrapek za trzy dychy, skoro ostatnio passa trwa. Było i trzy dychy w krzyżówce i stuwa w brylantach. No także na dzisiejszy odcinek wystąpi, na dzisiejszym odcinku wystąpi pełny portfel. Do niego mamy ekstra linię, kasę od Mikołaja i zdrapkę Polska Polska, której w sumie dawno już nie było, a od czasu do czasu myślę, że można jakąś sztukę drapnąć. Także pięćdziesiąt złotych wkład w odcinek, no i zapraszam na drapanko. No to zaczynamy. Przed nami właśnie ta pierwsza zdrapka Polska Polska. I co my tutaj mamy za liczby? czternaście, dwadzieścia dwa, dwanaście, jedenaście. Jest dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, piętnaście, dziewięć, trzynaście i druga linia trzy, dwadzieścia trzy, szesnaście, dziewiętnaście i jeden. No to niestety nie opłacało się wziąć, ale co podrapane to moje, jak to mówią. Może teraz w kasie od Mikołaja coś padnie, albo dla Mikołaja. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. dwadzieścia osiem, trzynaście, jedenaście i szesnaście. Mamy dziewiętnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, dziewięć i trzydzieści jeden, siedem, dwadzieścia dziewięć, dwanaście i czternaście, czyli kasa dla Mikołaja jak najbardziej. Dobrze, czyli to do pustych. No to teraz się zabieramy za ekstra linię i drapiemy. Pierwszy symbol, jaki mamy na zdrapce, to kości. Standardowo zaczynamy trafionym symbolem. Byle tylko linię ułożyć i będzie dobrze. Drugi symbol to moneta. Moneta, moneta też jest, o. Nawet tu przy kościach. Mm, dobrze rokuje. Piłka. Piłki też mamy, dobra.
No i kończymy. Mamy kwiat do wydrapania, a widzę, że tego symbolu nie ma. No dobra, czyli ekstra linii wcale nie takie ekstra, bo zaliczam pustaka. Oznaczenie kontrolne S Y O. Także no niestety, więc zostaje tylko pełny portfel dzisiaj. I to jest nasza jedyna deska ratunku. Także uwaga, okaże się zaraz, czy coś trafimy, czy odcinek na zero, niestety. Dobra, no to mamy dziewiętnaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, osiemnaście, pięć, piętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. Korona! Jest, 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 jest. No masakra. No to super. Patrzcie, trze-, trzeci odcinek, gdzie drapię zdrapki za trzy dychy i mamy wygraną. Naprawdę super. sześć, dwadzieścia dwa i dwa. Dobra, no to teraz mamy te pozostałe gry. I mamy tak. Sztabkę monetę, walizkę monetę. Tutaj mamy sztabkę klucz i banknoty walizka. Druga strona. Tutaj też różne symbole. Walizka klucz. Tutaj mamy klucz diamenty oraz walizkę i diament. Czy trzecia gra przyniesie jakąś wygraną? dwieście, sto pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy i pięć tysięcy, trzydzieści, pięćset, pięćset po raz drugi, dwa miliony, dwa miliony, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt i uwaga, uwaga, mamy dwieście, czyli nic trzy razy. Nas interesuje to, co jest pod koroną. I mamy tutaj, uwaga, uwaga. Uhuhu, niesamowite po prostu. O masakra, co to się stało teraz? <laughs> Ja nie wierzę. Super, no stuwa w pełnym portfelu. Nie no, naprawdę, ostatnie dwa odcinki to jest jakaś magia. No nic, moi drodzy, zaraz sobie tylko te kontrolne drapnę. Tak, oznaczenia mamy G oraz G. Dobra, moi drodzy, czyli mamy kolejny odcinek, w którym jest bardzo duży plus. Super, zapraszam Was na szybkie podsumowanie.
No i tak, moi drodzy, to jest y, jedyna zdrapka, jaka wygrała na dzisiejszym odcinku, ale wygrała w sposób naprawdę fajny, bo sto złotych pod koroną udało mi się trafić. Także no, odcinek naprawdę na dużym plusie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Napawa to optymizmem pod kolejne odcinki, na które Was już serdecznie zapraszam, czyli już jutro. Dobrze, to do zobaczyska. Cześć!